Zespół uwielbienia niech sobie przygotuje. Nie pamiętam tytułu, ale ta pieśń zaczyna się od tego, że my wierzymy, bo ja trochę będę o tym mówił. W czasach bólu i cierpienia chyba się nazywa tak. Jakby. Trochę będzie teologii. Ja wiem, że niektórzy mają uczulenie na ten wyraz, natomiast ja bym chciał przypomnieć, że królową nauk nie jest matematyka, królową nauk, wybacz siostro tam z tyłu, nie jest język polski, tylko królową nauk jest właśnie teologia, dlatego że to, jak rozumiemy Pana Boga, to, co wiemy o Panu Bogu, to, co na podstawie Pisma Świętego jest nam dane poznać, to bardzo mocno kształtuje charakter Kościoła, kształtuje charakter naszego zachowania i wiele aspektów w życiu Kościoła. Dlatego my nie możemy uciekać od tego słowa i od tego znaczenia. Jest kilka prawd równoległych, tak się to ładnie nazywa, prawd równoległych w Piśmie Świętym. Podam przykład. Taką prawdą równoległą, zresztą moją ulubioną, jest fakt, że Biblia naucza, że Bóg jest suwerenny. Robi co chce, kiedy chce, jak chce, z kim chce i ma do tego absolutne prawo. W tej prawdzie mieści się również to, że nie możemy być zbawieni, jeśli pierwej Bóg nie zdecyduje i z powodu łaski nas nie zbawi albo dzięki łasce poprzez wiarę. Pan Jezus powiedział, nikt nie przyjdzie do mnie, jeśli go Ojciec najpierw nie powoła. I jednocześnie w Biblii jest prawda równoległa i fakt mówiący o tym, że w pełni odpowiadasz za swoje decyzje. W pełni odpowiadasz za to, jak funkcjonujesz, jak żyjesz, czy opowiadasz się za Panem Bogiem, czy przeciwko Panu Bogu. Więc jednocześnie Biblia sporo mówi o tak pojętej woli człowieka. I to są prawdy równoległe, czyli one biegną i Pan Jezus powiedział, ktokolwiek jest potrzebujący, ktokolwiek jest spragniony, ktokolwiek potrzebuje, niech przyjdzie do mnie, a ja mu dam ukojenie. I nie tłumaczył w żaden sposób, jak te dwa zdania ze sobą połączyć. I to są prawdy równoległe, biegnące przez całą Biblię. Jedna mówi o suwerenności Boga, druga mówi o twojej odpowiedzialności. Jedna mówi o tym, że to Bóg zbawia, druga mówi o tym, że za swoje grzechy i za swoje wybory i za swoje dokonania pójdziesz do piekła, jeśli nie będziesz zbawiony. Jakakolwiek próba skrzyżowania tych prawd, wyznaczenia punktu stycznego, próba pogodzenia tego naszym umysłem, kończy się katastrofą. Katastrofą. Tego się skrzyżować nie da. To są prawdy równoległe. Inna taka prawda równoległa. Cała Biblia mówi o tym, że jest jeden Bóg. Amen.
Ta sama Biblia równolegle mówi, że Ojciec jest Bogiem, Syn jest Bogiem i Duch Święty jest Bogiem. Jakakolwiek próba skrzyżowania tego, wyznaczenia punktu stycznego, jakaś analiza geometryczna tych dwóch równoległych linii powoduje katastrofę. My nie musimy tego rozumieć. Nigdzie Biblia nie mówi, że mamy obowiązek coś zrozumieć. My mamy w to wierzyć. Biblia mówi, że Bóg od nas wymaga wiary, że bez wiary nie można się podobać Panu Bogu, a nie poprzez niezrozumienie jakichś czasem bardzo trudnych rzeczy. Biblia mówi, że Jezus Chrystus cały czas był w pełni człowiekiem. I Biblia mówi, że Jezus Chrystus cały czas był w pełni Bogiem. A nie da się tego skrzyżować. Nie da się zrobić punktu stycznego. To nie jest tak, że my dogadamy się, do którego miejsca Pan Bóg, Pan Jezus jest Bogiem, do którego miejsca jest człowiekiem, spróbujemy to jakoś rozrysować, jakoś rozłączyć, podzielić, wytłumaczyć. Nie, to jest prawda równoległa. On miał jednocześnie dwie natury. Naturę człowieka i naturę Boga. List do Galatów, jeśli dobrze pamiętam, 4. rozdział mówi, że ten Syn Boży przyszedł tutaj na ziemię z niewiasty. To oznacza, że miał naturę ludzką i naturę Bożą. Syn Boży to Bóg, syn niewiasty to człowiek. Jednocześnie cały czas Jezus Chrystus był podczas przebywania tutaj na ziemi, był Synem człowieczym i Synem Bożym i rozdzielić się tego nie da. Dlaczego to jest ważne? Dlatego to jest ważne, że my wierzymy, że Pan Jezus nie został stworzony. On został zrodzony, ale nie został stworzony. Nie miał początku i nie będzie miał końca. To jest nasz Bóg, nasz Pan, nasz Zbawiciel. To całe, co teraz opowiedziałem, nazywa się teofanią. I teofania polega na tym, że Chrystus był od zawsze, chociaż urodził się 2000 lat temu, tak jak podaje nam Ewangelia. Na przykład jadł obiad z Abrahamem. Na przykład, kiedy Abraham z kimś rozmawia i on doskonale rozpoznaje, który z trzech malach jest tym, z którym on powinien rozmawiać, a którzy to są jego towarzysze, i do jednego z tych, najczęściej mamy tłumaczenie aniołów, do jednego z tych aniołów zwraca się Panie i rozmawia z nim na temat zaistniałej sytuacji. W tym czasie dwaj pozostali, najczęściej to jest tłumaczone na aniołowie. Aniołowie idą i robią porządek, taki porządny porządek z Sodomą i Gomorą. Czytamy, że Bóg zstąpił, żeby się z bliska przyjrzeć w sprawie wieży Babel. Z bliska przyjrzeć. I takich fragmentów jest ogrom. Z kim rozmawiał Mojżesz, z kim on się spotkał. Przecież ojca nikt nigdy nie widział. To się nazywa teofania.
Chrystus tu jest. Obecnie tu jest. On jest w niebie, siedzi po prawicy Ojca, jednocześnie jest tutaj na tym nabożeństwie i razem z nami spożywa wieczerzę pańską. My nie obchodzimy pamiątki po tym wydarzeniu. My bierzemy udział w wieczerzy pańskiej. To jest niezwykle ważne. My wspominamy Jego śmierć i Jego zmartwychwstanie i wierzymy w Jego powrót, ale nie wspominamy wydarzeń, tylko mamy w nich udział. My spożywamy wieczerzę pańską wespół z naszym Chrystusem. Rozumiemy różnicę? To nie jest pamiątka po jakimś wydarzeniu. My tu nie jesteśmy historykami. My tutaj nie wspominamy pewnego historycznego faktu. Pewien fakt historyczny wspominają ludzie niewierzący. My mamy w nim udział ponad czasem. Mówiłem, że będzie trochę teologicznie, ale czasami trzeba. To jest bardzo ważna sprawa. I ponieważ wiecie, że bardzo lubię temat Wieczerzy Pańskiej, są takie moje dwa kąciki, Wieczerza Pańska i eschatologia, to czasami, i tutaj też się już to pojawiało, czasami słyszę, że moment, dlaczego my łamiemy ten chleb? Dlaczego jest symbol łamania chleba? Przecież czytamy w Piśmie Świętym, że jego ciało nie zostało połamane. A to nie jest prawda, nie czytamy nic takiego. Czytamy, że jego kości nie zostały połamane. Natomiast jego ciało było złamane. Było złamane w każdy możliwy sposób. Ciało, czyli ta natura ludzka, została złamana. Najpierw została złamana przez fakt, że kiedy wszystko się zaczęło, krzyczeli: błogosławiony, kto przychodzi w imię Pana, Hosanna synu Dawidowy. Tak krzyczeli, tak czytamy, taką mamy relację w Słowie Bożym. Amen? Później ci ludzie czuli się bardzo rozczarowani, bo oni czekali, że to będzie Mesjasz, który wyciągnie miecz i zrobi porządek tym mieczem nad okupantem, nad Rzymem i wyswobodzi Izrael w tym zrozumieniu. I byli bardzo rozczarowani i zaczęli krzyczeć zupełnie inne słowa. Ukrzyżuj go. Ukrzyżuj go. To zaczął krzyczeć ten tłum. Więc została złamana ta część w czasie, gdy Pan Jezus tu przebywał w ciele. Później został całkowicie zbrukany, całkowicie zohydzony. Kiedy go ubiczowano, to nie jest tak, jak czasami mamy na grafikach do szkółek niedzielnych, że to było takie biczowanie, które przynosiło uśmiech Pana Jezusa na twarzy. Tak, to tam jest dobrze pokazane. Biczowanie rzymskie to było doprowadzenie człowieka do momentu, w którym on już nie do końca wiedział, czy jeszcze żyje, czy już umarł. W sensie idealny Biczownik rzymski to był biczownik, który potrafił tak biczować tym specjalnym biczem, zakończony harpunami, czyli każde uderzenie to nie jest tylko smagnięcie w ciało, ale to jest wyrwanie tego kawałka ciała, kiedy ten bicz z powrotem od ciała odchodził. Idealny biczownik, najbardziej opłacany biczownik, to był biczownik, który tak potrafił bić, tak potrafił biczować i tak potrafił kaleczyć to ciało, że jeszcze jedno uderzenie i śmierć. Ale te ostatnie uderzenie nie następowało. To był taki stan przedagonalny kogoś, kto był tak biczowany, jak był biczowany nasz Zbawiciel, nasz Pan Jezus Chrystus. Takie ciało w takim stanie, nagie, więc pozbawione wszystkiego, co ma dla nas znaczenie. Rozumiecie? To tak jakby nas ktoś nago postawił przed całym miastem. I to tak ubiczowany, w stanie przedagonalnym. I Poncjusz Piłat wypowiada słowa: to jest człowiek. Oto człowiek. Całkowicie połamał jego godność, całkowicie połamał jego, rozumiecie, tą historię, to ciało tak pojęte. Na krzyżu, kiedy czytamy, czym naprawdę była śmierć krzyżowa, to to, co się stało na krzyżu, to o czym czytamy w Biblii, dlatego to ma takie wielkie znaczenie, że Pan Jezus szybko zmarł, bo to była straszna śmierć, to było największe ówczesne, a być może nawet do dzisiaj nie wymyślono nic trudniejszego i nic bardziej brutalnego, jak właśnie krzyżowanie człowieka. Człowiek, który wisiał na krzyżu, to człowiek, który jednocześnie się dusił i jednocześnie następował tam moment zadzierzgnięcia, ponieważ żeby nie nastąpił, czyli powieszenia się, żeby nie nastąpił ten moment, kiedy ciało słabnie, to ten człowiek się podnosił, kiedy się podnosił, to jego płuca odpowiednio nie działały i się dusił. Więc to była śmierć, jednocześnie duszenie tego człowieka, jednocześnie wieszanie tego człowieka, ale nie w sposób, który znamy filmów, czyli spadła zapadka, szast prast i koniec tej historii, bez bólu w zasadzie, tylko w strasznym bólu, w strasznie przedłużonym czasie. Świadectwa historyczne mówią, że ludzie na krzyżu umierali po kilka dni. Tak naprawdę nikt do końca nie wie, czy on się udusił, czy on został zadzierżgnięty, a może on w ogóle z powodu braku wody już zmarł, wycieńczony ten organizm powieszony na krzyżu. Biblia mówi, że Pan Jezus bardzo szybko umarł. Ja wierzę, że pękło mu serce. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie moje i twoje grzechy, nasze grzechy, grzechy całej ludzkości zostały na Niego wsadzone, na Niego osadzone. Jego ciało zostało całkowicie zmiażdżone, całkowicie połamane, całkowicie podeptane. Nie zostało z tego nic.
Rozumiemy już, co się kryje za pojęciem połamane ciało Pana Jezusa? Nie połamane kości. To jest nic w porównaniu z tym, jak nasz Pan Jezus został połamany. Bardzo dobrze to opisuje Psalm 22 i 53 rozdział Izajasza. Przeczytamy w całości. Boże mój Boże, Psalm 22, zajmij się mną. Dlaczego mnie opuściłeś? Liczba moich przewinień odsunęła mnie daleko od mojego wybawienia. Boże mój, jeśli za dnia będę wołał, nie usłyszysz. Jeśli nocą, nie uzyskam odpuszczenia mi. Ty przecież, chwało Izraela, mieszkasz wśród tego, co święte. W Tobie pokładali nadzieję nasi przodkowie, Tobie zaufali i Ty niosłeś im ratunek. Do Ciebie wołali i dostępowali ocalenia. Od Ciebie oczekiwali pomocy i nie doznawali zawodu. A ja jestem robakiem, nie człowiekiem, obelgą człowieka, niczym jestem wśród ludu. Ktokolwiek mnie zobaczy, wyśmiewa się ze mnie. Wygaduje wargami, potrząsając głową. Nadzieję swe związał z Panem, niech go teraz wybawi, niech go ocali, bo przecież upodobał go sobie. Ty mnie wydobyłeś z łona, moja nadzieja już przy piersi mej matki. Tobie zostałem powierzony, nim się urodziłem. Ty jesteś moim Bogiem już od łona mej matki. Nie odstępuj ode mnie, bo blisko jest przemoc i brak takiego, który by mi pomógł. Otoczyło mnie stado cielców. Nacierają na mnie tłuste byki. Rozwarli na mnie swe pyski, jak lew, gdy porywa i ryczy. Moja moc gdzieś wyciekła jak woda, wszystkie moje kości rozluźniły się, a moje serce pośród mych trzewi rozmiękło jak wosk. Siły moje wyschły jak gliniana skorupa, język mój przywarł do podniebienia. A Ty prowadzisz mnie do dołu dla umarłych. Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców, rany mi wyryli na mych rękach i nogach. Policzyć mogę wszystkie swoje kości, a oni się przypatrują i mnie oglądają. Podzielili między siebie moje szaty, o me odzienie rzucili losy. Ty zatem, o Panie, nie zwlekaj ze swą pomocą. Pośpiesz się z moją obroną, ratuj me życie przed mieczem, me jedyne życie od psich pazurów. Ocal mnie z paszczy lwa, moją małość przed rogami jednorożców. Będę rozgłaszał Twe imię wśród moich braci, pieśnią będę Cię wysławiał na zgromadzeniu. Kto żyje w bojaźni Pana, niech go wysławia. Głoś Jego chwałę całe plemię Jakuba. Niech wszyscy potomkowie Izraela żyją w Jego bojaźni. On bowiem nie lekceważy ani nie gardzi prośbą biednego. On nie odwrócił ode mnie swego oblicza, on mnie wysłuchał, gdy wołałem do Niego.
Moje wysławianie na wielkim zgromadzeniu od Ciebie pochodzi. Spełnię me śluby na oczach tych, którzy żyją w Twojej bojaźni. Ubodzy najadać się będą dosyta, a szukający Pana będą głosić Jego chwałę. Ich serca żyć będą na wieki. Przypomnę sobie o Panu i wrócę do Niego wszystkie, nawet najdalsze krańce ziemi. Pokłony składać będą przed Nim wszystkie plemiona pogan. Do Pana bowiem należy królowanie, On sam jest Panem nad narodami. Najadali się i składali pokłony wszyscy najmożniejsi tej ziemi. Przed Nim upadną wszyscy w głąb ziemi zstępujący. A moja dusza będzie żyć dla Niego. Moje potomstwo będzie Mu służyło. Przyszłe pokolenie będzie zwiastunem Pana. Będą głosić Jego sprawiedliwość ludowi, który się urodzi, mówiąc: Pan to uczynił. Piękny psalm, pokazujący, co czuł Pan Jezus, kiedy to wszystko się działo i pokazujący, co my powinniśmy czuć, kiedy to wspominamy. Kiedy wspominamy Jego śmierć, kiedy wspominamy Jego zmartwychwstanie, ale też kiedy wspominamy głośno nasze wyznanie wiary, że On tutaj wróci po swój Kościół. Piękny psalm mówiący o tym, że w pewnym momencie ta siła, ta moc grzechów oddzieliła na krótką chwilę Jezusa Chrystusa od Jego Ojca. Dlatego zawołał: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Bo moje i Twoje grzechy stało się przysłoną między Nim a Jego Ojcem. Biblia mówi, że na krótką chwilę stał się jak gdyby mniejszy od aniołów. A przypominam wszystkim, że w tej hierarchii wartości biblijnej to my jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo, a nie aniołowie. Sam Jezus, sam Duch Święty tchnął Dawida do spisania tych słów i czytamy, że niczym robak, a nie człowiek. Niczym robak, a nie człowiek. Tak zostało połamane jego ciało. Nie ma żadnego błędu teologicznego w tym, gdy ktoś wspomina, że jego ciało zostało złamane. Pustą głową trzeba być, żeby zaprzeczyć wieczerzy pańskiej przez wyciągnięcie wersetu z kontekstu, że przecież jego kości nie zostały połamane. Czytamy w Izajaszu w 53 rozdziale. O Panie, kto dał wiarę naszej nowinie? Komu się objawiło ramię Pana? Wyrósł przy nim jak chłopiec, jak korzeń ze spragnionej wilgoci ziemi. Nie ma na nim urody ani chwały. Gdy go ujrzeliśmy, nie miał krasy ani piękna. Jego wygląd był szpetny, bardziej ohydny niż u kogokolwiek z ludzi. Był jak jakiś człowiek pod chłostą. To nie jest opis Pana Jezusa sprzed ukrzyżowania albo sprzed ubiczowania. Niektórzy tak myślą. Pan Jezus był brzydki, Izajasz o tym mówi. Nie, Izajasz o tym nie mówi. Izajasz o tym mówi, że jego ciało zostało przemienione w sieczkę.
Chłosta to spowodowała, że wszyscy od niego odwracali wzrok, że nie miał krasy ani piękna, że był szpetny, że był bardziej ohydny niż u kogokolwiek z ludzi. Wydawało się, że dźwiga jakąś chorobę, bo twarz jego była wykrzywiona. Czym? Bólem. Był wzgardzony, nie liczono się z nim. On dźwiga nasze grzechy i za nas cierpi, a my uznaliśmy, że dręczy go utrudzenie, bóle chłosty lub jakaś nieszczęśliwa choroba. To, co mówiłem. Wcale w tej całej historii nie jest najważniejsze to złamane ciało, ale ten następny symbol. Przelana krew. Krew nowego przymierza. On oddał za nas swoje życie. Przyjął na siebie nasze, moje i twoje grzechy. Bóg odwraca od niego swój wzrok w jednym celu, by nigdy, przenigdy nie odwrócić swojego wzroku od ciebie. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, że zbawienie jest czymś drogocennym, niesamowicie cennym, opłaconym krwią Syna Bożego, ale jednocześnie czymś, co jeżeli tym jesteś obdarzony, to nigdy tego stracić nie możesz, bo Bóg już od swojego dziecka odwrócił wzrok po to, by nie odwrócić tego wzroku nigdy już od ciebie i ode mnie, jeśli żyjemy w tej historii. Wszyscy zabłąkaliśmy się jak owce, na manowce zszedł każdy ze swojej drogi, a Pan jego wydał za nasze grzechy. On w czasie swoich tortur nie otworzył ust swoich, dał się prowadzić jak owca na zabicie, jak baranek milczy przy strzygącym go, tak on nie otworzył ust swoich. Wyrok na nim został wykonany przez poniżenie. Kto potrafi opisać ród jego? Jego życie bowiem usunięto z ziemi. Przez nieprawe czyny mojego ludu został na śmierć poprowadzony. Wydałbym ludzi zepsutych z powodu jego pogrzebania i bogatych z powodu jego śmierci. On bowiem nie popełnił żadnej nieprawości, ani fałsz nie znalazł się w jego ustach. Pan chciałby ocalić go przed razami. Jeśli wy bylibyście zdolni dać ofiarę za grzechy, wasza dusza mogłaby oglądać długowieczne potomstwo. I chciałby Pan uchronić przed udręką jego duszę, aby pokazać mu światło, ukształtować go do zrozumienia, aby usprawiedliwić jak sprawiedliwego, dobrze służącego wielu. On bowiem będzie dźwigał ich grzechy. I z tej racji weźmie on w dziedzictwo wielu i on rozdzieli łupy możnych za to, że jego życie wydane zostało śmierci i że zgodził się być zaliczony do popełniających czyny sprzeczne z prawem. Poniósł on grzechy wielu i za ich grzechy został skazany. Pan Jezus zmarł za grzechy wielu, za wielu, to znaczy za wszystkich tych, którzy w to wierzą i żyją tak, jakby w to wierzyli. By o tym pamiętać.
Mamy dwa niesamowicie kruche symbole w Kościele. Wcale nie mamy wielkiego, złotego, mosiężnego, żelaznego krzyża. Wcale nie mamy jakiegoś pomnika z marmuru. Nie to jest symbolem tego, co się stało. Pan w swojej miłości do człowieka upodobał sobie zrobić dwa niesamowite, kruche symbole. Kruchą macę i wino. Nic więcej, nic mniej. I powiedział, jedzcie i pijcie z tego wszyscy. Na Jego pamiątkę mamy wziąć udział w tej wieczerzy pańskiej. Dlatego jeśli ktoś niegodnie podchodzi do stołu pańskiego, to na samego siebie wyrok daje. Samego siebie w tej historii skazuje. Dlatego mamy być czyści, dlatego mamy być gotowi, dlatego mamy czuwać, dlatego mamy się uświęcać. Dlatego jest ta równoległa prawda w Biblii, że tak wiele zależy od tego, w jaki sposób żyjesz. Pokaż mi, jak żyjesz, a ja ci powiem, w jakie zbawienie ty wierzysz. Pokaż mi, jak żyjesz, a ja ci powiem, czy jesteś chrześcijaninem. Wskaż na owoc, a będziemy wiedzieć, czy Pan obdarzył cię swoim duchem. Myślę, że dzisiaj więcej o tym będzie, sądząc po tytule kazania, więcej mówił pastor Marek. Zaśpiewajmy tą pieśń, bo ona jest wyznaniem naszej wiary. Ona mówi o tym, co ja przed chwilą powiedziałem. Następnie przejdziemy do słów ustanowienia i spożyjemy wieczerzę pańską.
W czasach bólu i zwątpienia, kiedy strach przenika świat, nasz fundament się nie zmienia, wiecznie trwa, wiecznie trwa. W czasach bólu i zwątpienia, kiedy strach przenika świat, nasz fundament się nie zmienia, wiecznie trwa, wiecznie trwa. My wierzymy w Boga Ojca, Jezus Chrystus to nasz My wierzymy w Jego Ducha, który życie daje nam. My wierzymy, że na krzyżu Jezus nasz zapłacił dług, a trzeciego dnia zmartwychwstał i powróci wkrótce znów, wkrótce znów. Miejmy wiarę niewzruszoną, większą niż to mówi pieśń, bo w słabościach i pokusach wielki Bóg z nami jest. Miejmy wiarę niewzruszoną, większą niż to mówi pieśń, bo w słabościach i pokusach wielki Bóg z nami jest. My wierzymy w Boga Ojca, Jezus Chrystus to nasz Pan. My wierzymy w Jego Ducha, który życie daje nam. My wierzymy, że na krzyżu Jezus nasz zapłacił dług, a trzeciego dnia zmartwychwstał i powróci wkrótce znów. My wierzymy w Boga Ojca, Jezus Chrystus to nasz Pan. My wierzymy w Jego Ducha, który życie daje nam. My wierzymy, że na krzyżu Jezus nasz zapłacił dług, a trzeciego dnia zmartwychwstał i powróci wkrótce znów. Tylko w Bogu jest zbawienie dziś, dzięki Niemu martwy zacznie żyć. Słowo Boga nie zawiedzie nas, to nasz Bóg, to nasz Pan. Kościół żyje dziś miłością Twą, piekielna moc nie zwycięży go. Zbliża się powrotu Twego czas, Boże nasz, Panie nasz. W Bogu jest zbawienie dziś, dzięki Niemu martwy zacznie żyć. Słowo Boga nie zawiedzie nas, to nasz Bóg, to nasz Pan. Kościół żyje dziś miłością Twą, piekielna moc nie zwycięży go. Zbliża się powrotu Twego czas, Boże nasz, Panie nasz. My wierzymy w Boga Ojca, Jezus Chrystus to nasz Pan. My wierzymy w Jego Ducha, który życie daje nam. My wierzymy, że na krzyżu Jezus nasz zapłacił dług, a trzeciego dnia zmartwychwstał i powróci wkrótce znów, wkrótce znów powróci, wkrótce znów powróci, wkrótce znów.